Dwudziesta druga minuta spotkania. Zawodnik drużyny gospodarzy numer trzynaście Zbigniew Zakrzewski zdobywa drugą bramkę.
Mogę przeprosić? Pod każdym względem. Dzisiaj mam tylko żal, że jeszcze chcieli tak strasznie dla kibiców, to to w tamtym meczu nam się nie udało, że pograliśmy dla kibica, miałem pretensje, że nie strzeliliśmy dalszych bramek Bałtykowi. Szóste zwycięstwo u siebie, dziękuję Ci, Janusz, za słowa. No, na pewno ta droga wcale nie będzie łatwa, będzie ciernista, bo nie jest tak wszystko też pięknie, jak, jak może Tobie kibice mówią, czy dziennikarze. To też jest naprawdę dużo problemów organizacyjnych, szczególnie na, na linii miasto, klub i, i, i to też trzeba będzie załatwić, jeżeli mamy awansować. Natomiast ja wdzięczny jestem chłopakom, że grali do końca, że to jest coś niesamowitego, że mając wynik i mecz w sobotę bardzo ciężki z Kluczborkiem, no to szarpnęli dla kibica, chcą zapełnić.